Na naszą rodzinę, oprócz naszej dwójki, składają jeszcze się dwa nasze kochane pieski.
Daj buziaka. Brawo! My się poznaliśmy, jak ja jeszcze byłam w innym związku, więc my się poznaliśmy jako w ogóle kumple, jako znajomi.
Dokładnie.
Ale jakby, no co, od razu się polubiliśmy.
Dokładnie.
Spędzaliśmy bardzo dużo czasu. Przemek wpadał do nas na przykład tam do poprzedniego mojego mieszkania. Przychodził na piwko, na tam herbatkę, na jakiś obiad czy coś. I tak spędzaliśmy sobie czas przez jakieś tam pół roku mniej więcej.
Mhm. Dokładnie.
No a no już pod koniec roku tam spędziliśmy razem Sylwestra i w ogóle no to już tak obydwoje poczuliśmy, że gdzieś tam jakaś chemia między nami się dzieje. No i potem wynajęłam mieszkanie i Przemek przyszedł na noc i został.
I został.
<laughs> To było tak, że wyprowadzałam się z poprzedniego mieszkania i jakby do wprowadzki tutaj miałam osiem dni, więc przez te osiem dni mieszkałam sobie u rodziców po przeciwnej stronie ulicy. No ale to mieszkanie już miałam zaklepane, tutaj wszystko super.
Mm.
Miałam się docelowo wprowadzić sama, ale Przemek, Przemka zaprosiłam na noc, że tak powiem, na tą pierwszą taką ala parapetówkę. Mówię, chodź, przyjdziesz, posiedzimy, pogadamy. Moi rodzice też byli zresztą tego...
Ale na noc, jak to zabrzmiało.
No tak, no tego, tego dnia też byli moi rodzice, którzy mieli zaraz wyjść.
<laughs> No tak, byli, byli.
No i został, do dzisiaj.
Tak. Praktycznie od pierwszego dnia, kiedy zaczęliśmy być ze sobą, poznałem też Natalki rodziców.
No dobrze, od razu, całą bandę za jednym zamachem.
Dokładnie.
<laughs>
Miałem już z głowy ten stres poznawania rodziców, w szczególności taty, <laughs> bo to zawsze.
No.
Najciężej jest taty poznać chyba.
Ja oczekuję, żeby Przemek więcej z siebie dawał, bardziej się troszczył, o tak. A y, wyprzedzał czasem.
No już aż tak źle nie jest, no.
Nie jest źle.
<laughs>
Chodzi mi o to, żeby się czasami y, wyprzedził myśli, o, postarał się, o tak, w taki sposób.
No tak, tak. Dla mnie, no kochamy się, tak? No ja kocham Natalkę bardzo. No jesteśmy...
<laughs> To dobrze, to dobrze. <laughs> Dobrze wiedzieć.
Tak.
No jaki jest status naszego związku?
Y...
Skoro mówimy o dzieciach i gdzieś tam je planujemy w przyszłości, no to status związku jest um, mocno...
Za, zaręczyn jeszcze nie było, ale myślimy poważnie o związku, o przyszłości.
Mm.